W imieniu naszego zespołu polecam lekturę nowego numeru Świata Kominków. W szczególnej uwadze polecam część poświęconą Płomieniowi Roku. Jest to nagroda, którą przyznajemy najlepszym firmom, produktom, wydarzeniom od roku dwa tysiące piątego. W szczególnej uwadze polecam kategorię realizacje, gdzie można obejrzeć propozycje nadsyłane przez ponad pół roku przez firmy wykonawcze z całej Polski.
Już dziś warto wybierać kominki na drewno spełniające wymagania ekoprojektu. Jest to ważne, dlatego że ekoprojekt wchodzi w życie w całej Europie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W większości województw w Polsce zapisy ekoprojektu już obowiązują. Aby być na bieżąco i przede wszystkim wiedzieć, jakie palenisko wybrać, czym palić i do kiedy używać swoje stare urządzenie, sięgnij po nasz magazyn.
W najnowszym numerze magazynu Świat Kominków znajdziecie porady architektów odnośnie sposobów urządzania wnętrz domów i mieszkań. Rolę ognia w domach na wsi przybliży Wam Natalia Sosin-Krosnowska. Jak gospodarować ciepłem, czy wybrać palenisko z płaszczem wodnym, czy z akumulacją? Tendencje i nowości wśród palenisk na drewno, zarówno piecowych, jak i kominkowych oraz biokominków i kominków elektrycznych znajdziecie w najnowszym numerze. Świat Kominków to duża dawka wiedzy i inspiracji. Serdecznie polecam.